Cześć wszystkim, z tej strony Konrad. W tym filmie pokażę Wam test mikrofonu krawatowego z Shopee. Jest to mikrofon krawatowy na USB. Nie nagrywałem unboxingu, bo nie było czego, bo mikrofon po prostu przychodzi w najzwyklejszym woreczku strunowym, bez pudełka, bez niczego. Jeśli chodzi o sam mikrofon, wykonanie nie jest złe. Wiadomo, standardowa końcówka USB, nie instalujemy sterowników ani nic, podpinamy, wszystko działa bez większych problemów. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, no to sami możecie usłyszeć, bo wszystko jest nagrywane tym mikrofonem. Mam go tutaj przyczepionego. Obok dla porównania mam też mojego Zalmana ZM Mic 1, legendarny, bardzo chwalony mikrofon dla porównania. Pokażę Wam jedyne to, co mam ustawione. Wszystko nagrywam OBS-em, żeby to było taki jakby najbardziej rzeczywisty taki test na żywo. Jeśli chodzi o ustawienia, już Wam pokazuję. Mam delikatne tłumienie szumu włączone. Tam na minus 20, tak delikatnie, żeby tylko było całkiem fajnie, bo o dziwo mikrofon nie wprowadza jakichś mega szumów. Wyłączę Wam to na chwilę, żebyście usłyszeli jakby szum własny tego mikrofonu. No i jak słyszycie, wydaje mi się, że nie ma dramatu. Pamiętajmy, że jest to mikrofon za lekko ponad 20 zł. Także wydaje mi się, że nie ma co narzekać. Włączam tłumienie z powrotem. Także jak widać, delikatne zmniejszenie szumów i jest całkiem przyjemnie. No i też wiadomo, delikatne podbicie poziomów po to, żeby była głośność wystarczająca. I ogólnie tam po pierwszych testach, bo już sobie kilka jakby próbek nagrałem, robiłem kilka odsłuchów, mikrofon gra naprawdę fajnie. Cały czas pragnę przypomnieć, że on kosztował 20 zł, więc w przypadku takiej ceny raczej nie ma powodu do narzekania. Teraz Wam ustawię dla przykładu. Przez chwilę będziemy używać mikrofonu z Zalmana. Przełączę się na ten mikrofon Zalmana, który mam tutaj na kablu. Mam go wpiętego bezpośrednio w kartę dźwiękową. No i to, co teraz słychać, jest to głos z mikrofonu Zalmana. Te same ustawienia, jeśli chodzi o odszumiania, poziomy i tego typu rzeczy. No i tak samo jak w poprzednim przypadku wyłączę Wam tłumienie hałasu, żebyście usłyszeli, jaki jest szum własny tego mikrofonu Zalmana. Fakt, że wiadomo, dużo też zależy od karty dźwiękowej w komputerze. Wydaje mi się, że ta, co ja mam tutaj u siebie, nie jest jakaś mega zła, ale widać różnicę, czy raczej słychać. No i wróćmy teraz do testowanego mikrofonu.
O, przy okazji możecie zobaczyć, on tak jest śmiesznie nazwany. USB PNP Sound Device, nie ma żadnej nazwy, marki, nawet nie wiem, jakiej marki jest ten mikrofon. Jest to taki typowy chiński no-name za 20 zł. Ale jak słyszycie, do jakichś tam amatorskich nagrywek, do streamowania, do jakichś początków YouTube'a, jak nie mamy środków, żeby kupić jakieś mega drogie mikrofony, także za 20 zł możemy mieć naprawdę fajną jakość dźwięku, także śmiało Wam mogę polecić. No i to by było na tyle, nie ma co przedłużać. Jak to słychać, no to sami usłyszeliście. No i tyle. Dzięki za uwagę, cześć. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym mikrofonie. Do następnego.